Dzień dobry, kochani.
Dzień dobry wszystkim.
Widzę, że grzecznie czekają moje kochane świnki. Słuchajcie, tak! Ostatnio zaczęliśmy opowiadać um, o, o krajobrazie. Co to jest krajobraz, jakie były jego elementy. I w takim razie będziemy teraz kilka lekcji kontynuować w tym temacie. Opowiemy sobie o krajobrazach Polski.
O, tutaj zobaczcie, nawet mamy mapę Polski, prawda?
Mamy mapę Polski. Już wiecie, że mamy sześć pasów ukształtowania powierzchni Polski i zaczniemy może od jakiegoś konkretnego krajobrazu. Nie wiem, co na początek, świniaki, będziemy przedstawiać.
No, to, to tak może po kolei idźmy, nie wiem, od, od, od północy?
A, to może jak po kolei, to faktycznie może od północy, słuchajcie, a na północy wiemy, co się znajduje na północy?
Morze Bałtyckie! Ja, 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 ja byłem na wakacjach yy, z Sobiesiem nad, nad Bałtykiem rok temu.
Oczywiście, na północy mamy... Tak, tak, jest taki film jak najbardziej.
Jest film na naszym kanale, jakby co.
Więc kochani, zaczynamy od krajobrazu nadmorskiego i dokładnie będziemy dzisiaj na Wybrzeżu Słowińskim. Przede wszystkim, gdzie się to znajduje, jakie ciekawe elementy charakterystyczne tego wybrzeża się tam znajdują są, co warto robić i co warto zobaczyć. O tym jest dzisiejszy nasz filmik.
No to zapowiada się bardzo ciekawie.
Geografia.
Ze świnkami!
Słuchajcie, jak wrócimy sobie do takiej lekcji ukształtowania powierzchni Polski, to zapewne pamiętacie, że mamy sześć pasów ukształtowania powierzchni Polski.
Ja, jest o tym u nas filmik?
No więc właśnie, i idąc od północy, przypominam, w pierwszy tutaj pas to pobrzeża południowo-bałtyckie, tak? Bo zaczynamy od północy, kochani. Czyli taki pas, który ciągnie się o szerokości kilku do kilkunastu kilometrów i zobaczcie, on w granicach Polski dzieli nam się na trzy makroregiony. Pierwszy idąc od zachodu, Pobrzeże Szczecińskie.
No to pewnie tam, gdzie, gdzie takie miasto Szczecin jest, prawda?
No właśnie, tam miasto Szczecin oczywiście też. W środkowej części mamy Pobrzeże Koszalińskie i tutaj znajduje się nasze dzisiaj już wspomniane, wywołane do tablicy Wybrzeże Słowińskie, o którym powiemy.
Aha.
No i najbardziej na wschód wysunięte Pobrzeże Gdańskie. Tam zresztą, nad Zatoką zresztą Gdańską, tak oczywiście, jak tutaj też widzimy.
No to tam, gdzie Gdańsk. No.
I oczywiście, słuchajcie, w dzisiejszej lekcji na pewno przyda nam się atlas. Możemy mieć oczywiście też podręcznik blisko pod ręką. Atlas, my będziemy się na pewno dzisiaj skupiać na tej części właśnie związanej z Wybrzeżem Słowińskim, kochani, czyli właśnie, słuchajcie, to jest taki, o, jak sobie zobaczymy na kolejnym slajdzie, zobaczcie, Pobrzeże Koszalińskie mamy na pomarańczowo i czerwonym zaznaczony dokładnie e, fragment, gdzie występuje Wybrzeże Słowińskie, bo jest to najbardziej wysunięta, jak tutaj zresztą widać, tak, na północ nadmorska część tego Pobrzeża Koszalińskiego. No i kochani, bardzo charakterystyczny też tutaj krajobraz, który dominuje, bo mamy tutaj głównie Nadmorskie wydmy, o których powiemy, tak? Piaszczyste plaże, ale też bagna, jeziora, słuchajcie. Wydawałoby się, że będąc nad morzem, no właśnie, też o nich wspomnimy.
Je- jeziora nad morzem?
Wydawałoby się, że taki monotonny, nudny krajobraz, bo tylko plaża, morze, nic ciekawego, a on jest bardzo taki dynamiczny, można też tak ująć. I dzisiaj właśnie o tych elementach charakterystycznych powiemy. Czyli pojawi, powinno nam się pojawić pytanie, jak wygląda krajobraz nadmorski i jakie czynniki miały tutaj decydujący wpływ, wywarły ten wpływ na jego ukształtowanie. I teraz omawiając po kolei to, co się znajduje w tym krajobrazie nadmorskim, będziemy zwracać uwagę, jaki czynnik przyczynił się do powstania właśnie danej na przykład formy, tak, terenu. E, także myślę, że tak sobie tą lekcję właśnie przeprowadzimy w ten sposób. Od razu będę tutaj aktywować moich pilnych uczniów, tak?
O, Juliuszku, trzeba uważać dzisiaj na lekcji.
Trzeba uważać, jak zawsze zresztą, Ferdysław.
No właśnie, zawsze trzeba być uważać na lekcjach.
Ferdynandek, zobaczcie, jaki grzeczny, jak czeka tutaj ślicznie.
No,
O, niektórzy tutaj już przysypiają. To, żeby Juliusz nie przysypiał, słuchajcie, to zaczynamy. W tym krajobrazie właśnie Wybrzeża Słowińskiego co znajdziemy? No na pewno mamy plażę.
panie!
Jedziemy na przykład w wakacje, chcemy odpocząć, tak, mamy już trochę dosyć nauki, cały rok szkolny powiedzmy się skończył i zasłużony odpoczynek. No i wybieramy jakąś miejscowość wypoczynkową, gdzie mamy przepiękne plaże. I teraz pytanie się pojawia, ale jak ta plaża tutaj powstała? Skąd się ona wzięła? Jakiś pomysł, jaki czynnik mógł tutaj e, zadziałać?
No tutaj bardzo dużo piasku jest takiego właśnie.
No właśnie, a skąd ten piasek? Skąd on się wziął?
Gdzieś piaskownicy ktoś doniósł w wiaderkach.
No właśnie nie do końca, bo słuchajcie, przy, została przyniesiona, jakby nie było tak, a dokładnie wyrzucona, słuchajcie, przez fale morskie, właśnie na brzeg, wyrzuciły fale morskie ten piasek, który w sobie niosły, tak, i w ten sposób właśnie powstają przepiękne, piaszczyste plaże, na przykład właśnie nad Bałtykiem.
Nie?
Zresztą chciałam tutaj przy okazji pokazać mój, no, jakby nie było, ważny rekwizyt dzisiejszej lekcji, słuchajcie.
A co to tam jest tutaj?
To jest piasek właśnie przywieziony z Bałtyku, naszej polskiej oczywiście plaży.
Na, nasza pani przywiozła piasek z Bałtyku.
No akurat to nie jest mój, chociaż ja też miałam swego czasu takie hobby, że lubiłam piasek zwozić i różne inne skały, a to dostałam kiedyś jako pamiątkę, słuchajcie, wakacyjną od swojego ucznia. E, także takie miłe...
Ale nasza pani ma fajnych uczniów, że różne prezenty dali.
No, <laughs> oczywiście, wszyscy są przesympatyczni. Także, kochani, no przepiękne, piaszczyste plaże i jak widać piasek e, może być faktycznie piaskiem e, takim bardzo e, delikatnym, e, a także posiadać tutaj elementy, jak widać, żwiru, tak? Bo mogą być plaże różne przecież na świecie, to też wiemy. Czyli już wiemy, że mamy plaże. Plaże, które zostały z, z powodu fal morskich, tak? Jak gdyby nagromadzony ten piasek właśnie, czyli mamy tutaj, słuchajcie, zobaczcie, czynnik fala morska i tutaj działalność taka budująca morza, mówimy akumulacja, tak?
Bo, bo zbudowała plażę.
Zbudowała, naniosła i tak osadziła właśnie piasek, który przyczynił się do powstania właśnie piaszczystej plaży. Co dalej? Często jeszcze na tym wybrzeżu niskim, o którym przed chwileczką tutaj tak już zasygnalizowałam, mamy też gdzieniegdzie wydmy.
A co to ta wydma?
Co to są w ogóle? No właśnie, co to jest ta wydma? Słuchajcie, to jest taka forma, która zostaje usypana w momencie, oczywiście przez wiatr, tak, nagromadzony ten piasek i usypane takie dosyć um, wysokie, w zależności oczywiście jakie mamy wydmy, wzniesienie, takie wzniesienie z piasku. Oczywiście jak nam e, tutaj wiatr będzie usypywał, to ta wydma, widzimy, może zmieniać swoje położenie, tak?
Czyli takie górki takie w piasku?
Czyli takie jak gdyby, no w uproszczeniu można powiedzieć, takie piaszczyste wzniesienia.
O, tutaj, tutaj ładnie widać, zobaczcie tam.
Widać tutaj właśnie wydma Łączka, która znajduje się w Słowińskim Parku Narodowym, bo ten park przede wszystkim właśnie chroni ten krajobraz wydmowy i jest stale transportowany, zobaczcie, ten piasek właśnie przez wiatr, który właśnie powoduje, że ona się przesuwa, tak? Zmienia swoje, zobaczcie, położenie. I wtedy często mówimy, że takie określenie się pojawiło, że mamy ruchome właśnie wydmy. Ruchome wydmy, no bo w tym przypadku tak one właśnie się tam przesuwają, przemieszczają. Także przepiękne wydmy możecie podziwiać właśnie w krajobrazie Słowińskiego Parku Narodowego. One są tam oczywiście chronione i ten park warto też odwiedzić przy okazji, będąc właśnie na Wybrzeżu Słowińskim. Czyli mamy kolejną ważną...
My, my, my sobie czasami robimy takie wydmy z trocin w naszych klatkach, tak.
O, no właśnie!
Takie górki sobie usypujemy.
Tak, tak. I też się przemieszczają.
Tylko to nie wiatr, to nie wiatr, tylko my.
To siła napędowa świnki powoduje.
Tak.
Słuchajcie, tutaj zostawiam naszą, e, nasz piasek.
A wydmy wiatr, zapamiętajmy.
Wiatr i tu znowu zobaczcie gromadzenie, czyli znowu usypywanie, działalność budująca akumulacyjna, bardzo ważna tutaj, tak? Żebyśmy pamiętali. Co jeszcze? No, w niektórych miejscach mamy też e, na krajobrazie nadmorskim takie miejsca wybrzeża wysokie. I tutaj, kochani, powstaje coś, co znamy, takie bardzo stroma ściana, zobaczcie, takie, takie w zasadzie stok urwisty, stromy.
Oj.
I pewnie to gdzieś tam znacie, pewnie słyszeliście o takim słowie jak klif, tak?
Tak było.
Wybrzeża klifowe. No to właśnie to nic innego, kochani, czasami nazywamy je też inaczej faleza albo urwisko brzegowe, to taki stromy właśnie urwisty stok, albo właśnie pionowa ściana. No może występować oczywiście, w tym przypadku mówimy o, jesteśmy nad morzem, czyli na wybrzeżu morskim, ale może być też nad jeziornym. I uwaga, powstaje wskutek takiej niszczycielskiej, niszczącej, czyli inaczej to jest erozja, działalności fal morskich, a to dokładnie nazywa się działalność ta, to abrazja. I teraz za chwileczkę zapytacie mnie, no dobrze, dobrze, ale o co chodzi, jak to w ogóle powstaje, jak ten klif się tworzy, no bo dobrze jest, ale musimy jeszcze wiedzieć, jak, jaki proces powoduje, to wiemy, że abrazja jest, powoduje jego powstanie, jakie są w zasadzie takie etapy. A żeby nam było łatwiej to zrozumieć, to teraz chciałabym Wam pokazać taką animację, taki króciutki, dosłownie kilkunastu tam sekundowy film, który nam spowoduje, mm, przybliży powstawanie i spowoduje to, że będziemy, mam nadzieję, lepiej rozumieć to, jak powstaje właśnie ten klif, tak?
Ale to interesujące, ja nie mogę się doczekać tej animacji tutaj.
Widzę, że Ferdynand jest tutaj bardzo zainteresowany, ale zobaczcie, już też spoważniał tutaj.
Tak. No ja już, ja już byłem nad morzem, więc ja, mnie to aż tak nie interesuje, ja to wszystko wiem.
Słuchają, słuchają. A, no to bardzo się cieszę. No to gdzie te klify, Juleczku, jak byłeś?
Ale, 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 ale ja, ale ja nie, ja nie, nie, nie byłem i wielu naszych widzów też nie, nie było pewnie i nie wie, więc chętnie zobaczymy.
A nawet jak ktoś wie, to warto, żeby sobie przypomniał, bo klify nie tylko tutaj na Wybrzeżu Słowińskim możecie przecież obserwować. No to kochani, jak to się teraz dzieje? Zobaczcie, jak powstaje ten klif. Obiecana właśnie animacja. Tutaj chciałabym tylko pokazać, kochani, przepraszam, za szybciutko. Zobaczcie, kochani, fale morskie uderzają tutaj o tą ścianę, powodując, że ona jest rozkruszana, tutaj pogłębiana.
No.
Zobaczcie, tworzy się coraz większe zagłębienie, to jest nisza abrazyjna.
O, tu widać.
Tu widać taki nawis skalny i oczywiście w momencie spadło, spadło.
Ojej, tutaj spadło, zobaczcie.
Dlaczego spadło? W momencie, gdy ta nisza coraz bardziej nam się pogłębiała, kochani, to y, powodowało to obrywanie. Zobaczcie, jeszcze raz pokażemy na, na tym naszym, o. Tak, już teraz bez, bez filmiku. Obrywanie tej tutaj ściany, która coraz bardziej była tutaj podcinana i w wyniku też oczywiście siły grawitacji spadło nam to w dół, dokładnie do morza, tak, w kierunku zbiornika wodnego. No i powstało właśnie takie urwiste, um, urwiste, tak jak tutaj widzimy, o, teraz na przykład w przypadku tutaj fotografii, urwisty stok, urwiste takie, taka, taka powierzchnia, i którą widzimy.
Trzeba uważać, żeby nie spaść.
I kochani, tutaj mamy właśnie ten proces podcinania wysokiego brzegu, czyli ten proces abrazji, który miał super znaczenie, duże znaczenie właśnie w tworzeniu tego klifu. Co się stało z tym materiałem, który się osunął do morza? No, został oczywiście przez wodę, gdzie kiedy był odpływ zabrany ze sobą, woda zabrała w głąb właśnie zbiornika wodnego, w tym przypadku do morza, tak? I, I gdzieś tam potem dalej mogła osadzić go. Także widzimy, co się stało, jak powstał w tym momencie, kochani, klif, tak? I pamiętajmy, że takie wybrzeże wysokie, gdzie występują klify, nie tylko oczywiście na tym pobrzeżu naszym słowińskim, Wybrzeżu Słowińskim, ale także chociażby w okolicach tutaj Gdyni, tak? Gdynia Orłowo, a tutaj właśnie na wybrzeżu, o którym dzisiaj mówimy, na przykład w gminie Ustka Orzechowo, też widać te wybrzeże wysokie, te, kochani, klify. Czyli kolejny ważny element.
Czyli tutaj fale niszczą coś, a nie, a nie tworzą.
No ale bardzo dobrze właśnie chciałam zapytać, jaki tutaj czynnik? No znowu mamy fale morskie, czyli znowu działalność morza, ale tym razem, słuchajcie, niszcząca, tak? Jest niszczona ta powierzchnia skalna, tak jak mówimy, zwłaszcza w przypadku sztormów, kiedy mamy dużą prędkość, ta woda z dużą siłą uderza, żłobi, niszczy, tak? Ten, ta materia skalna jest tutaj rozkruszana, no i w efekcie potem powstaje oczywiście nam urwisty Klif. Także bardzo ważna druga, czy tam już trzecia z kolei cecha charakterystyczna. Co jeszcze znajdziemy na wybrzeżu? Słuchajcie, mówiliśmy o wydmach, o plaży, mówiliśmy o klifach, a jak się przypatrzycie i spojrzycie na, w atlasie tutaj na tą linię brzegową, to zobaczycie gdzieniegdzie, że mamy takie mm, jeziora. Jeziora, słuchajcie, to się nazywa jeziora przybrzeżne i znowu, co miało wpływ, że te jeziora tutaj, bo jak widać, są odcięte, zobaczcie, od Morza Bałtyckiego, tak? Są taką zamkniętą.
Z jednej strony jest morze, zobaczcie, a z drugiej jezioro.
No więc właśnie, i teraz co, yy, co miało na to wpływ i jaki czynnik spowodował? Tutaj bardzo ważna rzecz, jak wchodzicie czasami kąpiąc się w Bałtyku do wody, to mamy takie wrażenie czasami, że coś nas jakby trochę spychało. Słuchajcie, to nic innego jak prądy przybrzeżne, czyli takie strumienie wody, które sobie płyną właśnie w określonym kierunku, wzdłuż oczywiście w tym przypadku linii brzegowej, tutaj gdzie jesteśmy właśnie nad naszym Bałtykiem. Czyli tutaj ważny czynnik, który ma znaczenie w tworzeniu jezior przybrzeżnych, to prądy przybrzeżne. I zaraz pokażemy oczywiście na fotografii, jak to po kolei ma miejsce. Warto tylko jeszcze wspomnieć, że ten ruch właśnie wody wzdłuż wybrzeża, byśmy zapamiętali, to są te prądy przybrzeżne. I teraz tak, jak tutaj powstają te jeziora przybrzeżne, kochani? No, zwróćmy uwagę, pokażę też na mm, takiej rycinie, schemacie. Mamy oczywiście niebieskim kolorem zaznaczoną wodę, czyli w tym przypadku nasze Morze Bałtyckie, tak?
No.
Mamy oczywiście wybrzeże, linię brzegową i zobaczcie, tutaj tymi strzałkami zaznaczony jest prąd przybrzeżny, który płynie sobie w określonym właśnie kierunku wzdłuż tutaj brzegu. No i jak widać, on ze sobą często jest jakąś siłą oczywiście też płynie, niesie ze sobą materiał jakiś skalny. To może być właśnie piasek, jakiś żwir. No i w pewnym momencie gdzieś tutaj się załamuje na linii brzegowej i zaczyna usypywać, tak, usypywać i nagromadzać znowu, tworzyć, zobaczcie, taką tutaj, możemy powiedzieć, taki wasz piaszczysty wał.
Tak wymywa jakby.
To się nazywa, zobaczcie, coraz bardziej pogłębiana i coraz bardziej usypywana. Czy nam coś co przypomina, jak tak spoglądamy?
Tutaj ta, ta ilustracja tak z numerem pięć, to tak mi przypomina, jak jest Hel na mapie Polski.
No. O właśnie, pięknie, słuchajcie, Mierzeja Helska na przykład tak wygląda, tak?
O.
I zobaczcie, w pewnym momencie jak ta Mierzeja Helska dalej by była tutaj, materiał piaszczysty nam został akumulowany, gromadzony, budowany, to w pewnym momencie mogłaby też nam zamknąć, być może tak się stanie. I tutaj ta Zatoka Pucka nam się przemieści, przenie, przemieści, może nie, zamieni, tak? Zmieni wtedy znowu w jezioro przybrzeżne, bo jeżeli dojdzie Bo jeżeli do, przejdzie, słuchajcie, dojdzie do tego, że ten materiał ska, tutaj piaszczysty zostanie nadbudowany i zamknie się ta mierzeja, to wtedy właśnie tutaj w środku powstaje nam jezioro przybrzeżne.
Ale byłaby historia!
Zobaczcie, oddzielone właśnie tym piaszczystym takim wałem, tutaj już zamkniętą tą mierzeją od morza w tym przypadku, tak?
Ale by była historia.
No więc pamiętajmy, mierzeje, piaszczysty wał, który właśnie w tym przypadku mamy tutaj ym, gromadzenia, tak, tego piasku. Piasku może doprowadzić do zamknięcia y, tutaj tej zatoki, odcięcia od morza i powstaje jezioro przybrzeżne. Oczywiście pamiętamy o Mierzei Helskiej w przypadku chociażby Polski, tak, żebyśmy y, też właśnie zwracali uwagę na jej wygląd. Czyli mamy jeziora przybrzeżne. Takimi jeziorami przybrzeżnymi, jak spoglądamy jeszcze mapę, bo zapomnę Wam, słuchajcie, powiedzieć, największym jeziorem i w ogóle trzecim co do wielkości w Polsce jest jezioro Łebsko. Ono akurat powstało inaczej, tutaj niektórzy mogą źle...
A proszę pani, no tam na prezentacji były zdjęcia tych jezior.
A, kochany, pewnie, pewnie, widzicie, Ferdek mi nawet przypomina, że zapomniałabym powiedzieć, pokazać.
Mhm.
Jezioro Łebsko akurat powstało inaczej, jak się okazuje, przez podniesienie poziomu morza i nie było zatoką morską, ale to już zupełnie inna historia.
Łebsko, zobaczcie.
Natomiast mamy takie jeszcze inne ważne jeziora, które tutaj warto pamiętać o tych jeziorach przybrzeżnych mówiąc, chociażby jezioro Jamno, zobaczcie tutaj Mielno, taka miejscowość wypoczynkowa, tak, żebyśmy...
A tam dużo osób jeździ na wakacje do Mielna.
No więc właśnie, właśnie jeżdżą oczywiście.
Czyli jak... I tam jest i, i morze, i jezioro w tym Mielnie?
No, tak jak widać, nie? Z jednej strony tak, z drugiej tak. Mamy tu chociażby Bukowo, czy to właśnie Łebsko i wiele, wiele jeszcze innych.
O! No słuchajcie, jak ktoś nie wie, czy jechać nad morze na wakacje, czy nad jezioro, to niech jedzie do Mielna, nie jedno i drugie, nie?
No, za Mielno też, słuchajcie, nie wspominamy tak przez przypadek w tej lekcji, tylko warto zostać do końca, bo ono nam będzie potem potrzebne. Czyli mamy kolejny element, jeziora przybrzeżne. I wiemy, jak powstają, jak się tworzą, tak? Jaka siła? Znowu tutaj prądy przybrzeżne, jak widzimy w wyniku właśnie zamknięcia tej naszej mierzei.
Ale to, to w takim razie jest taka siła, że tworząca, czy że nie niszcząca?
No tu w przypadku mamy tworzącą, nie?
Tworząca, tak?
Tutaj budowanie, zamykanie. I kochani, teraz idąc, zamykając, że tak powiem, to, co powiedziałam, robiąc taką notatkę, zobaczcie, w krajobrazie nadmorskim wyróżniamy, co już wiecie, wybrzeża niskie, wybrzeża wysokie, tu mamy odpowiednio te, oczywiście te elementy, o których wspominaliśmy, mamy jeziora przybrzeżne i te mierzeje, chociażby tą Helską czy Wiślaną, tak?
No.
Jakbyśmy się jeszcze chcieli e, bardzo uczepić tej bardzo ważnej części lekcji, ta rzeźbotwórcza działalność morza, która tutaj była, to mamy tą erozyjną, niszczącą i w tym przypadku efektem są właśnie klify oraz tą, co budowała nam, czyli gromadziła coś, efektem właśnie są plaże, czy te mierzeje, tak? I dalej oczywiście mierzeje, jak wiemy, mogą nam zamykać te zatoki i tworząc jeziora przybrzeżne. Także podsumowując do tej części, chyba wszystko jest na razie, kochani, jasne.
Na razie łatwe, łatwe. Tak.
W ogóle spoglądając na jeszcze mapę, słuchajcie, możemy się przecież jeszcze bardziej przypatrzyć, że w krajobrazie chociażby tego naszego, ale nie tylko, też całego Bałtyku, Wybrzeża Bałtyckiego, ale głównie tej części, w której się skupiamy, czyli Pobrzeża Koszalińskiego, a dokładniej Wybrzeża Słowińskiego. W tym krajobrazie oczywiście wspominałam, że też właśnie te jeziora, ale też, słuchajcie, nadmorskie równiny, poprzecinane porozcinami dolinami rzek. I te rzeki też widać, co niektóre to rzeki przymorza, które bezpośrednio nam wpływają do Morza Bałtyckiego. Zobaczcie, tutaj chciałabym tylko na przykład pokazać, że mamy taką rzekę jak Łeba, tak, chociażby. Mamy rzekę Też, kochani, zobaczcie, Wieprza.
Wieprz?
Wieprza. Wieprz to jest osobna rzeka, a Wieprza też taka, która nam wpływa tutaj bezpośrednio do Bałtyku.
A wieprza.
Oczywiście też z drugiej strony mamy takie, takie rzeki, tutaj będąc po drugiej stronie Wisły, no ale dzisiaj jesteśmy w tym, w tym dokładnie krajobrazie. Także takie właśnie rzeki jak chociażby Łeba, Słupia, Parsęta czy, czy właśnie Wieprza, to są też rzeki Przymorza, o których warto tutaj wspomnieć. I będąc właśnie na tym Pobrzeżu Słowińskim, to już wiemy, że bardzo ważne elementy, które wywarły wpływ na jego krajobraz, kochani, czyli wiatr, woda, w tym przypadku te fale morskie, prądy przybrzeżne oczywiście, tak? To wszystko ma niesamowite znaczenie, że to wybrzeże wygląda tak, a nie inaczej. No i oczywiście, jak wiemy, jest bardzo ciekawe, już zauważyliśmy, zdążyliśmy zauważyć, że to wcale nie jest takie nudne i monotonne.
Mnie się bardzo podoba, chciałam powiedzieć.
Tutaj, kochani, jeszcze bardzo, bardzo się cieszę. No warto zapytać, wiemy, kochani, też, że przecież nad morzem jest charakterystyczny klimat, tak? Jak gdzieś jedziemy na wakacje, no to, to wiemy, że jest troszeczkę inaczej niż chociażby będąc w środkowej części Polski, czy gdzieś innej jeszcze. No, na przykład wiemy, że mamy łagodne dosyć zimy, niezbyt upalne lata, dosyć y, dużo opadów, silne wiatry, chociażby takim wiatrem, który nad morzem sobie wieje, jest bryza i w takich warunkach nie do końca może sprzyjający, ten piasek ciągle przysypywany, żyją rośliny pewne. Warto, że tą rośliną jest roślina, która jest zaliczana do roślin pionierskich. Pionierskich, czyli jako pierwsza, taki pionier, jako pierwsza pojawia się na terenach niezasiedlonych, i ona przygotowuje tak naprawdę ten grunt dla innych gatunków, ułatwia, słuchajcie, ich przystosowanie właśnie do, do zasiedlania tych terenów.
A co to są te pionierskie?
Co dalej? Umożliwia właśnie kolonizację kolejnym, takim bardziej wymagającym roślinom. I takim przypadkiem, no właśnie, to są pionierskie.
Czyli te pierwsze roślinki, jakie się tam pojawiają, to są pionierskie.
To mogą być mchy, różne porosty, a tutaj piaskownica zwyczajna, która właśnie porasta, jak widzimy, też tereny wydm. Co więcej, nie tylko, nie tylko takie rośliny są charakterystyczne dla wydm, ale na wydmach też znajdziecie, zobaczcie, Mikołajka nadmorskiego.
Mikołajek!
Co ciekawe, przecież nie tylko rośliny się znajdą na tym wybrzeżu, możemy spotkać zwierzaki. Bardzo, a przepraszam was, za, za chwileczkę o tych zwierzakach, jeszcze za szybko polecę.
Oczywiście.
Jeszcze, kochani, dalej od brzegu morskiego oczywiście lasy. Na tych słabych glebach piaszczystych lasy iglaste. I tu na przykład widać lasy, yy, które mamy chociażby w tym Słowińskim Parku Narodowym, ale lasy na terenach bardziej podmokłych, gdzie wody jest więcej, to będą wtedy mieszane, tak? A świat zwierząt? No świat zwierząt też bujny, bardzo dużo ptaków. Na przykład mewa srebrzysta, która jest właśnie charakterystyczna i występuje w logo tego naszego parku tutaj narodowego, tak?
A rzeczywiście była mewa.
Była. Na przykład spotkacie tu rybitwę popielatą, spotkacie bielika, spotkacie rybołowy, a na terenach właśnie podmokłe żurawie czy czaple. Także jest kogo spotkać i tu jak widać wcale teren nie jest nudny.
No, bardzo sympatyczny ptaszek.
I tak sobie doszliśmy do ostatniej części tej naszej lekcji. Co ciekawego można robić i co lubią Co lubią i co robią mieszkańcy, kochani, tego terenu. No wiadomo, że jak przyjeżdżają turyści, to turystyka jest bardzo ważna. Jedni na przykład prowadzą hotele, jakieś posiłki przygotowują, oprowadzają wycieczki, pokazują atrakcyjne miejsca. A my, jadąc na przykład na wakacje, my w sensie turyści, wy czy ja, czy nasi widzowie, często udajecie się do miejscowości wypoczynkowych, jak na przykład Łeba, Ustka, tak, Mielno, właśnie Rowy, Darłowo i wiele, wiele innych tutaj będących.
My w sensie turyści.
Co tam robimy? No, często odpoczywamy.
Plażing, smażing, plażing, nie.
Tak, możemy na przykład jakieś sporty wodne też uprawiać, tak? Przejażdżkę, zobaczcie tutaj o jakimś e, sprzętem.
O, jak ktoś, jak ktoś umie pływać, to się pewnie kąpie.
A i się pluska oczywiście.
Oczywiście w morzu, prawda?
Prawda, prawda. E, możemy zobaczyć na przykład ciekawe różne obiekty, jak latarnie morskie, tak? Wiemy, że latarnie kiedyś, kochani, no, służyły do wysyłania sygnałów, były bardzo ważne. A dzisiaj są warte przede wszystkim zwiedzenia, tu na przykład w Ustce czy w Gąskach, tak?
Na pewno fajne widoki są z takiej latarni.
No, widoki na pewno całkiem, całkiem, tylko trzeba się wpierw jeszcze na nie wdrapać. Jak zresztą tutaj widać, zobaczcie, turyści są, tak?
O, to strasznie wysoko, zobacz, Juliuszku.
Co jeszcze? Na tych naszych, na tym naszym wybrzeżu możemy też zobaczyć, pamiętać o tym, że są w ogóle porty morskie, tak? Mamy na przykład takim portem jest Kołobrzeg chociażby, mamy też małe stocznie, czyli tam, gdzie odbywa się produkcja i remonty też statków. Nie zapominajmy, że są ludzie, którzy łowią ryby i potem sprzedają, tak? Chociażby możemy pójść do jakiejś restauracji, rybkę zjeść, albo wziąć sobie na wynos, albo, albo całe przetwórstwo rybne tutaj też.
My tak może niekoniecznie rybki.
No tak może niekoniecznie, ale ja jak najbardziej. Przetwórstwo rybne też tutaj oczywiście ma wielkie znaczenie. No a jak nam się to wszystko już by opatrzyło i byśmy się już napluskali, to możemy chociażby udać się do wartego zwiedzenia skansenu Muzeum Wsi Słowińskiej w Klukach.
Klu kluki?
Tak, tak, Kluki. Słowińcy, czyli tak naprawdę, słuchajcie, tutaj cała kultura Słowińców, czyli to taka ludność zamieszkała niegdyś właśnie nad jeziorami Gardno i Łebsko, o, zresztą od których wzięła się nazwa tutaj właśnie Wybrzeża Słowińskiego, kochani. Także myślę, że jest co robić nad Bałtykiem. Oczywiście moglibyśmy tutaj znowu więcej i więcej i więcej, ale jeszcze dużo więcej o ciekawostek o Bałtyku, kto tam żyje, jak nad tym Bałtykiem jest i co robić. W filmiku o Morzu Bałtyckim tu Wam polecamy. Nie będziemy się już powtarzać.
Tak! Polecam!
No i jak zawsze zapraszamy Was na, uwaga, rozwiązanie zadania domowego.
O, tutaj zobaczcie, zrobiliśmy takie zadanie z, z Juliuszkiem, że będzie krzyżówka, słuchajcie, bo tutaj dużo nowych haseł się pojawiło w tej, w tej lekcji, które warto znać. I dlatego właśnie poprosimy Was nie tylko o podanie hasła głównego krzyżówki, ale też wszystkich odpowiedzi do pytań, które są w krzyżówce. Zobaczcie, jaka fajna krzyżóweczka. No i tutaj macie osiem pytań jest i tutaj jak wszystkie hasła wpiszecie, to na żółto będzie hasło główne krzyżówki. No wszystkich pytań już nie będziemy wam yy, czytać, ale tutaj macie osiem pytań jest tutaj dla was.
I co? Będziemy czekać na odpowiedzi. Myślę, że do soboty wam damy czas do godziny dwudziestej. Mamy nadzieję, że więcej osób rozwiąże niż, niż ostatnim razem, bo trochę było nam przykro, że tylko dwie osoby rozwiązały, nie? Na pewno tym razem będzie lepiej, bo każdy lubi rozwiązywać krzyżówki, bo każdy jest ciekawy, jakie jest hasło główne. Także życzymy Wam powodzenia i czekamy na odpowiedzi, jak zawsze, w komentarzach pod tym filmikiem. To co? Do zobaczenia! Cześć!